Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Pan tata z tej strony. Szósta rano. <laughs> My jedziemy z powrotem. Żonkę odwiozłem do pracy. Jedziemy na rynek. A, ale świecą te. Tu wjeżdżamy do Imielenia. <laughs> Imielina. <laughs> Pokażę wam, co tu na tym rynku, póki to jeszcze wszystko się świeci. Ech, ozdóbki <laughs> świąteczne, bo już teraz będą ściągać. A ja wam nie pokazałem, jak jest rynek, ala ryneczek taki przystrojony. Zobaczycie, jak tu jest. No dobra, wyłączam. Widzimy się tam za parę chwil. O, tu też jeszcze się świeci. Ludzie do pracy jadą. Okej. <laughs> O, co mi tu stało? Przyjechaliśmy. Wysiądziemy z samochodu. Ares w samochodzie siedzi oczywiście. O, Ares musi. No i to tak wygląda u mnie. Ale powiem wam, zimno. Minus dwa stopnie jest. Zaczyna śniegiem znowu olszyć. Tak to jest oświetlenie tu u mnie. <laughs> Nie, nie, nie wypuszczam go, bo wiecie. Jedziemy na chwilę, niech sobie pospaceruję. O, tu przejdziemy przez ulicę kawałek. Jeszcze świątecznie jest. Ale już teraz mają to chyba po weekendzie ściągać wszystko. Także że ludzie. Także to taki mały ryneczek, ala ryneczek, bo to takie, można to tak nazwać, o. Sorry, ale auta jeżdżą i bo tu jest taka główna ulica właśnie. To tam się aż ciągnie, widzicie? Pokazywaliście tu mi tam te swoje w mieście ozdoby świąteczne. No to u mnie jest tak. <laughs> Powiem wam, tam widzicie, taka kapliczka jest. Tam to wszystko jest tak pięknie oświetlone. Nie będę długo nagrywał, ale jeszcze ten klimat jest. Jeszcze klimat jest.
Jeszcze pójdziemy tu. Ale wieje, wam powiem. <laughs> Czapkę nie wziąłem. <laughs> No. W samochodzie leży i się śmieje ze mnie. Ale to nic. Wejdziemy tu na drugą stronę ulicy. Jeszcze tu wam pokażę. Taka czerwona dziura. Tam jest taka fontanna zawsze. Tam na dole zawsze mamy odpust. <laughs> Dobra. Widzicie, jak to wygląda. Ładnie. Ładnie, ładnie. Jeszcze jakby te uliczne światełka pogasły i tylko same te strojenia by zostały, to by było super. A my idziemy teraz do, do Aryska przywitać się. <laughs> Patrzcie. Czekaj. Siad ładnie. Przywitaj się, Resku. Siad. Nie wolno. Siad. Dobra. Nie. Nie wolno. On by chciał wyskoczyć już oczywiście. No i dobra. To pozdrawiam was wszystkich. Także na, muszę się trochę napatrzeć, bo już teraz będą ściągać i dopiero, wiecie, na święta znowu. Ale ładnie, ładnie. No to lubię tu wieczorkiem przyjeżdżać sobie tak na parę chwil i pooglądać, jak to wszystko wygląda. A dzisiaj jest rano <laughs> akurat. No trudno. No to trzymajcie się. Do następnego, taki króciutki filmik. Widzicie, jak to u nas w takim małym miasteczku jest fajnie. Wszystko ładnie wygląda, no. Jakby nie te samochody, co tak jeżdżą jeszcze rano, to, to by było super. To serducho, trzymajcie się, papa. Do następnego.